Piękno, pierwsza sztuka. Udało się wyciągnąć. O, słuchajcie, już jest brani. Już jest brani. I słuchajcie, kolejna brzana. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nowa miejscóweczka na rzece Odrze. Dwie karpiówki ze sobą, peleciki. I już wam wszystko pokazuję. Co wam będę przedłużał. Zapraszam was na film. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z filmami. Już wam prezentuję zestawy i zaczynamy wędkowanie. Pierwszy zestaw, słuchajcie, leci na pelecik 8 mm i do koszyczka zanęta z kukurydzą. I ciepiemy pierwszą wędkę. Druga wędka, pelecik rozmiar 14, haczyk rozmiar 6, 0,30 fluorokarbon i na ciężarku owinięty, ciężarek owinięty po prostu zanętą z kukurydzą też i ciepiemy drugą wędkę. Wędki zarzucone i czekamy na jakieś pierwsze branie. Słuchajcie, jeżech ciekaw, co z tej miejscowej mi się tutaj uda wyhaczyć. Na pewno jakoś ryba tu je, bo już jakieś spławy było widać. No i co? Chytamy. Życzcie mi powodzenia. I obejrzymy, co się będzie działo. A już wam prezentuję tutaj ta miejscowa. Tak się tu prezentuje sztela. Elegancko. O, już tam coś dziubło na ta prawo wędka. Jeżech ciekaw, słuchajcie, czy mi się uda tu coś złowić. Nowo miejscowa, jeszcze tu nigdy nie chytał. Obejrzymy. O, słuchajcie, już jest brani. Już jest brani. Zacinamy. Coś tam siedzi chyba. Coś tam chyba je. Jakoś to pod prąd uciekło. Jest, słuchajcie, pierwsza ryba. Długo nie musiał czekać. A mi się to miszmasz zrobił. Już tu idziemy na dół, bo tu mam podbierak. Oby teraz na drugą wędka nic nie pobrało. Aż wyholujemy ta rybka. Ciekawe. Ciekawe, co to będzie. Na ta ósemka pelecik. Ładnie walczy. Brzana. Już czuję na wędce, że to jest brzana.
Jest brzana, słuchajcie. Ale tąpie o dno. Pięknie walczy. Ładno. Zaraz ją tutaj podbierzemy do podbieraka. Ale ładno. Ta jest piękno. Skakuj do podbieraczka. No. I do podbieraka. Hop.
Piękno, pierwsza sztuka. Udało się wyciągnąć. Piękno brzana. Szybko zdjęci i do wody. <laughs> Pięknie się zapowiada. Dosłownie chyba 5 minut ten zestaw leżał w wodzie. I taka sztuka.
Już ją idziemy wypuścić. Zaraz se tu fajny ten podbierak wam powiem. Nowy, że kupił, bo tamten ostatnio nie wytrzymał. Fajnie se tutaj rybka umie w nim odpocznyć. I zaraz ją wypuszczymy. Ta brzana. Ona se zaraz odpocznie. No i jak widzieliście, pierwsza ryba wyciągnięto z nowej miejscówki. Pięknie ciesza się, wam powiem, fest. Brzana przeszło 60 na pewno miała. Nie mierzyłem ją, szybko odleciała do wody nazad po prostu, żeby ją nie męczyć, żeby ją po prostu nie męczyć. Szybko wypuściłem, szybko zdjęcie było cyknięte. No i co, wędka zarzucono i czekamy na kolejne brani. Słuchajcie, jest brani kolejne. I kolejna rybka już tam siedzi. I kolejna rybka holuje.
Czy to będzie inna ryba? Zaraz się okaże. Kolejna brzana, tyle że mniejsza. Tym razem mniejsza brzana. Już ją podbieram, słuchajcie, już wam ją pokazuję na brzegu. I słuchajcie, kolejno taka brzana ze 45 cm. Już ją tu idę wypuścić do wody zaraz. Opsa. O, jak poszła. Płynie. Dzieje się, wam powiem, dzieje się coś pięknego. Teraz było branie, przed chwilą właśnie nie udało mi się wyholować karpia. Był to kaper, ja już go widział, taki w granicach 60 cm. No ale niestety ryba się wypła i nie udało się go wyciągnąć. No słuchajcie, zestaw przywiązany na nowy haczyk, żeby był ostrzejszy. Pelet założony i wędka poleciała do wody. I obejrzymy, co będzie dalej. Myślę, że jeszcze z 2 godzinki posiedza i może się jeszcze uda jakieś rybki dochytać. I słuchajcie, kolejna brzana się zameldowała. Piękno. I już ją wypuszczamy nazad do wody. Poszła. Słuchajcie, holuje tam kolejna ryba. Daniel, przełóż mi tam ta wędka pod nią. No, daj mi tu wyjść. Czy on się już nie zerwie? Słuchajcie, kolejna rybka. Obejrzymy, co to będzie. Może w końcu coś innego, może jaki kaper. Bo fajnie na razie dnem idzie i nie walczy tak jak brzana. A rzek je ciekaw.
Brzana, nie? To była chyba.
Nie widział grzech.
Coś tam migło. Brzana, nie? A już jak sobie myślał, że będzie kaper te. <laughs> Podbierak jak sobie nowy kupił, bo tamten nie wytrzymał ostatniej nocy.
Ale.
Widzisz? Już
To już wiem, żeś kupił, ale...
rama. Tak o, słuchajcie. Nie ma największo, ale kolejno cieszy oko. Nazad do wody i ciepiemy. Jeszcze chwila posiedza i trzeba będzie jechać do chałupy. Nic innego nie zakładałem póki co. Tak jak wam pokazywał z początku filmu, tak cały czas chytą. Jeden pelet ósemka, drugi czternastka. Roz mi się zdarzyło tutaj ciepny na waniliowy pelet, ale niestety na ta wanilia ani nie pykło, ani nie dziubło na 12 mm. No i co, następnym razem może tutaj wezna wątroba. Jeszcze pięcioka posiedza i się pakuje do chałupy. No i jak widzieliście, kolejną brzana udało się wyciągnąć. Prawie tutaj dojechał do mnie Daniel, ale nie chytać, no, podżistać na chwilę. No i co, ja się już też do chałupy pakuję. To była ostatnia ryba, co dzisiaj wyciągnął. Także pięknie, pięknie połowione na nowej miejscowie. Na pewno tutaj zawitamy na nocka wszyscy i obejrzymy, co się tutaj uda wyciągnąć. Także nie przedłużając, myką dudą, z wami się żegnam. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, odwiedźcie stronę na Facebooku i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro.